Moi roztomili, posłuchejcie pogodki, jako sie synek z miasta ożynił na dziedzinie. Dycki było kupa kurowodōw, kiej sie synek z miasta ożynił na dziedzinie. Było tak aj w tyn czas, jak se dziołcha z miasta wziyna synka z dziedziny. Roz sie tak stało, że Francek Noga ze Skoczowa sie ożynił z dziołchōm ôd siedloka Matuszka z Wielkich Kōńczyc. Wszystko było piykne, jak synek chodził na zolyty. Matuszkula dycki zabiła kaczkã, lebo kurã, coby synek se pojod. Jak przijechoł, to dycki wziōn galankã na koło, a jechali se do lasa, abo aj na muzykã ku dziedzinie. Yny że to ni mogło trwać na wieki, bo przeca synek z dziołchōm sie nie śmiōm smykać za długo. Ôto rok, nejwyżyj dwa, a już trzeba robić smowy a rychtować wiesieli. Tōż Francek też pierścionek dziołsze kupił, a wiesieli pospołu z fotrami a z teściami zrobił, bo mioł jakisi grajcary naszporowane. Po wiesielu sie przekludził do baby. Matuszek im doł dwie izby, tōż byli radzi, że majōm kaj rzić wrazić, ale borok Francek nie wiedzioł, co sie na, na niego rychtuje. Przez tydziyń chodził do roboty. Robił we werku we Skoczowie, tōż jak przyszoł <clears throat> po szychcie do bytu, to se dycki legnył a spoczywoł. Tu na dziedzinie ledwo przijechoł, cosik mało wiela zjod, a już go woło gazda ze synkiym, bo trzeba traktor zapuścić a jechać zwożać siano. Kozali mu naloć paliwa do capka, ale borok synek nie wiedzioł, co sie tam leje. Tōż namieszoł oliwy z benzynōm, a zrobił mieszankã. Matuszek, jak to uwidzioł, to aż zaryczoł: „Mieszanki tam do tego nie lyj. Tam sie leje ropę. Z mieszanki ci sie bydzie kurzić, jakbyś smrekami hajcowoł”. Tōż synek wloł ropę, a pojechoł pospołu z chłopami. Szoł za furōm, a mioł siano podować, ale to robił piyrszy roz, tōż nie umioł dziubnōńć wideł tak, coby całōm kopę naroz chynōńć na przyczepę. Yny tak po kapce ciepoł, a loło sie z niego, jakby fedrowoł na dole. Na drugi dziyń trzeba było zaś siano wozić, ale traktor sie zrympolił, tōż każdy se wziōn dzichtę, bo pole było chnet za stodołōm. Borok synek nie wiedzioł, jako sie nosi siano w dzichtach, ale szwagier mu chnet pokozoł. Chycił swojōm babę, przeciepoł jōm przez pleco, a prawi: „Widzisz, Francek, tak sie siano nosi w dzichcie, a wartko do stodoły”. Przez sobotę a niedzielę, <clears throat> jak synek jeszcze bywoł w bycie, to se społ aji do dziewiątej. Tukej na dziedzinie je pięć godzin rano, a już kohut ryczy. Je sześć, a już go baba żducho, że trzeba stować. Ô pōł siódmej Francek już stoi z amprami przed krowōm, a gaździno go pyto, coby jōm podoił, bo se wczora cosik zrobiła w rynkę. Synek uwidzioł sztyry cycki, a wōbec nie wiedzioł, co mo robić.
kierego nejprzōd pociōngnōńć, a jako. Siod se na ryczce, a ścis cycek, wiela mioł siły. Malina mu wlazła klepetym do ampra, a zaczła chwostym go prać po gymbie. No sumeryja. Potym dziepro starka ôd baby mu pokozała, jako sie doi. Piyknie na dwa cycki. Jeszcze była sranda, jak sie krowa zaczła cielić, bo Francek był po nocy, a był fest zaspany, tōż wloz do chlywa. A gazda ze synkiym mu ściōngli za porwōz, coby cieloka wysmyczyć, a borok Franek niy wiedzioł, za co ciōngnōńć, tōż zaczōn, zaczōn ciōngnōńć za chwost. Gazda mu kozoł liwy zegnać z miedzy, ale ône go znały krōtko, ôto ze dwa tydnie, tōż przyszoł do chałupy, cały poszczypany po rzici. Potym za dwa dni go barōn pobōd, a krowa posmykała po miedzy, bo jōm chcioł przymk- przymknōńć. Śmioli sie z niego, ale darmo, synek niy był nauczōny roboty na dziedzinie, bo cały żywot bywoł w bycie, ale ôto za porę roków już umioł robić wszystko, a stało sie, że nejmłodszy synek ôd Matuszka sie ôżynił do miasta. To też było srandy, ale ô tym wōm powyrzōndzōm inkszy roz. Roztōmili, wszystki moi teksty, wszystko, co napisoł po naszymu, je na stronce gwara cieszyńska kropka com, na kierą was pozywōm. Dziękuję piyknie.